Empik Go. Najlepsze audiobooki i e-booki w jednym miejscu. Subskrybuj nasz kanał i zawsze bądź na bieżąco.
Wydawnictwo Agora dla Dzieci zaprasza do wysłuchania książki Stuarta Gibbsa pod tytułem Szkoła szpiegów – Rewolucja. Przełożył Jarek Westermark. Czyta Mateusz Grydlik. Dla ekipy Montessori, w skład której wchodzą Andrea Berloff, Drew, Dashiell i Sasha Filus, Mike Holkbor, Joel, Asher i Vander Delman, Kira Mirs, Chris, Aria i Kai Kukliński, Karol, Bill, Milana oraz prawdziwa Sasha Rotko. Dzięki. Jesteście wspaniałymi przyjaciółmi całej mojej rodziny. 15 kwietnia do Koordynatorka do spraw Federalnego Programu Ochrony Świadków, siedziba Centralnej Agencji Wywiadowczej Langley, Virginia. Od agent emerytowany CIA. Temat: ochrona dla Jak pani wie, podczas niedawnej wizyty naszego młodego agenta w Europie w trakcie operacji okazało się, że zdołał odkryć tożsamość jego rodziców. Złoczyńcy zagrozili, że ich zabiją, aby zmusić do współpracy, co groziło niepowodzeniem całej operacji. Gdyby nie działania innych młodych agentów, zachodnia cywilizacja, jaką znamy, przestałaby istnieć. Choć CIA uważa, że został zniszczony raz na zawsze, nie uzyskaliśmy ostatecznego potwierdzenia na ten temat. Co więcej, miał wielu kretów wewnątrz agencji, dlatego właśnie operacja musiała być prowadzona nieoficjalnie. Niewykluczone więc, że informacje na temat rodziców wyciekły do innych złowrogich organizacji. Z tego względu rozsądne wydaje się zapewnienie im ochrony. Udzielam zgody, by pani biuro natychmiast rozpoczęło procedurę przeniesienia ich do nowego miejsca zamieszkania. Jeśli działania nie zostaną podjęte, może czekać wielkie niebezpieczeństwo albo śmierć. Już teraz wiem, że przynajmniej jedna przestępcza organizacja wydaje się rosnąć w siłę po upadku. Z poważaniem, agent PS. Poprzednim razem, kiedy agenci Federalnego Programu Ochrony Świadków przyjechali do siedziby CIA, jeden z nich zaparkował bez pozwolenia na moim miejscu. Proszę poinformować odpowiednie osoby, że to niedopuszczalne. Jeśli ktoś jeszcze raz wywinie mi taki numer, wysadzę jego samochód w powietrze.
Rozdział pierwszy. Odtajnienie. Siedziba CIA, Langley w stanie Virginia, 16 kwietnia, godzina 10. Obawiam się, że państwa okłamaliśmy, powiedział Aleksander Hale. I to wielokrotnie. Moi rodzice spojrzeli na niego ze zdziwieniem, chyba po raz 20 tego dnia. A było jeszcze rano. Zaskoczyło ich, że razem z Aleksandrem przyjechaliśmy, zanim zdążyli wyjść do pracy. Jeszcze bardziej zdumieli się, że dostali wolne, abyśmy mogli przeprowadzić nasze nagłe spotkanie. A najgłębszy szok przeżyli, gdy Aleksander zawiózł nas do siedziby CIA. Strażnicy rzucili okiem na jego dokumenty i natychmiast pozwolili nam przejechać przez okazałą bramę. Moi rodzice długo zbierali szczęki z podłogi samochodu. W jakiej sprawie nas okłamaliście? Spytała matka. No, właściwie to w każdej, przyznał Aleksander. Siedzieliśmy we czwórkę w sali konferencyjnej na najwyższym piętrze głównego budynku zajmowanego przez CIA. Z uwagi na bezpieczeństwo nie było tu okien. Przy drzwiach znajdował się elektroniczny zamek na kod. Na ścianach brakowało zdjęć, a wszystkie meble utrzymane były w mdłym odcieniu beżu. Było to najbardziej nijakie pomieszczenie na świecie. Budynek, w którym się mieściło, nie miał oficjalnej nazwy. Wszyscy nazywali go po prostu budynkiem głównym. Znajdował się w samym centrum kampusu CIA, rozległej nieruchomości położonej na przedmieściach Virginii, jakieś pół godziny drogi od Waszyngtonu. Wokół rozrzuconych było kilka mniejszych zabudowań, a całość otaczał szeroki pierścień lasu. Na środku stołu konferencyjnego leżało pudełko pączków. Niektóre były z lukrem, inne z czekoladą, kremem kokosowym albo galaretką, a na pozostałych widziałem różową posypkę. Moi rodzice wzięli po pączku, ale prawie ich nie ruszyli. Ja zjadłem już dwa. Palce lizać. Rodzice byli ubrani jak do pracy. Ojciec miał na sobie fartuch, bo zamierzał spędzić dzień w sklepie spożywczym, a matka przygotowała się na długie godziny w dziale księgowości. Ja nosiłem szkolny mundurek, czyli krótkie spodenki i koszulkę polo, a Aleksander trzyczęściowy szyty na miarę garnitur. Buty miał wypolerowane na błysk. Pamiętacie, jak w lutym dostałem medal za uratowanie życia prezydentowi? Spytałem. Jak moglibyśmy zapomnieć? Odparł ojciec. To była jedna z najwspanialszych chwil naszego życia. Kiedy uratowałem prezydenta, wcale nie pojechałem do Białego Domu, żeby odwiedzić jego syna. Byłem tam w ramach misji. Misji? Powtórzył niepewnie ojciec. Co to znaczy? Może zacznijmy od początku, zasugerował nieśmiało Aleksander. Jak na pewno państwo kojarzą, 15 miesięcy temu zjawiłem się u państwa, aby powiedzieć, że Ben otrzymał stypendium, które w pełni pokryje koszty nauki w Akademii dla Uzdolnionej Młodzieży imienia świętego Smithena.
Coś z tego było kłamstwem? Chciała wiedzieć matka. Wszystko, przyznał Aleksander. Akademia dla uzdolnionej młodzieży imienia świętego Smithena w ogóle nie istnieje, a ja wcale nie uczę fizyki. Jestem pracownikiem Centralnej Agencji Wywiadowczej. Ben został zwerbowany do naszej ściśle tajnej Akademii Szpiegostwa, w której uczy się, by zostać agentem terenowym. Oczy moich rodziców zrobiły się jeszcze większe, a szczęki opadły im jeszcze niżej. Ojcu udało się po dłuższej chwili sformułować odpowiedź, choć był w takim szoku, że cedził słowo po słowie. To naprawdę fantastycznie. Matka spiorunowała go wzrokiem. Ten człowiek nas okłamał. Nasz syn uczy się na szpiega, a ty uważasz, że to fantastycznie? Tak, zawołał ojciec. Chyba w życiu nie słyszałem nic fantastyczniejszego. Spojrzał na mnie z dumą. Myśleliśmy, że uczysz się w jakiejś nudziarskiej akademii, a ty chcesz zostać szpiegiem? Szpiegiem? Mój własny syn! Aleksander westchnął z ulgą, uszczęśliwiony tym, że przynajmniej jedno z moich rodziców jest zadowolone. Z matką nie poszło tak łatwo. Posłałam mu surowe spojrzenie. Benjamin ma dopiero 13 lat. Kto dał panu prawo zwerbować go bez naszej zgody? Rząd Stanów Zjednoczonych Ameryki, odparł Aleksander. Rozumiem pani niepokój, pytanie o zgodę zwyczajnie nie wchodziło jednak w grę. Tajna agencja musi pozostać, no, tajna. Nikt z CIA nie mówi członkom swojej rodziny, gdzie pracuje. Nawet pan? Spytał ojciec. To akurat wyjątkowa sytuacja. Mój ojciec jest agentem, tak samo jak jego ojciec i tak dalej, i tak dalej, zaczynając od Nathana Hale'a. Niewiarygodne, powiedział ojciec. To wasza rodzinna tradycja? Zgadza się. Moja córka też ma zostać szpieszką. Uczy się razem z Benjaminem. A moja była żona, Brytyjka, pracuje dla MI6, choć jeśli mam być zupełnie szczery, Catherine nie zdradziła się z tym nawet przede mną. Prawdę odkryłem dopiero kilka tygodni temu. Wow! Rzucił ojciec. Pana żona wydaje się znacznie bardziej interesująca niż moja. Już wypowiadając te słowa, zrozumiał, że popełnia wielki błąd. Popatrzył na matkę przepraszająco. Co nie znaczy, że nie jesteś interesująca, kochanie. Lepiej przestań gadać, ucięła. Znów skupiła się na Aleksandrze. No to co się zmieniło? Posłał jej tępe spojrzenie. Słucham? Ukrywał pan przed nami prawdę przez 15 miesięcy, a teraz ją nam pan zdradził. Co się zmieniło? Czy chodzi o wydarzenia z Białego Domu? Między innymi, odparł Aleksander. Muszą państwo wiedzieć, że nauka Bena w Akademii przebiega dość nietypowo. Nasi uczniowie zwykle trenują przez 7 lat przed rozpoczęciem pracy w CIA, jednak Benjamin brał już udział w kilku misjach. Kilku! Ojciec popatrzył na mnie z błyskiem w oku. Czyli na uratowaniu prezydenta się nie skończyło? Co jeszcze osiągnąłeś? Walczyłeś ze złoczyńcami?
Może z jednym czy dwoma. Że jak? Zapiał Aleksander. Szanowni państwo, państwa syn jest zbyt skromny. Stawił czoło bardzo wielu łotrom, a ostatnio pomógł w pokonaniu Pająka, czyli najgroźniejszej organizacji złoczyńców na świecie. Wow! Zawołał znów ojciec. Szczerzył się od ucha do ucha. Tymczasem matka zmroziła Aleksandra wzrokiem. Pozwolił pan mojemu synowi walczyć z najgroźniejszą organizacją na ziemi, choć nie ukończył jeszcze szkolenia? Aleksander skulił się pod jej spojrzeniem. To nie jest standardowa procedura CIA, wyjąkał. Benjamin wpadł w wir wydarzeń całkiem przypadkowo. Skrzywiłem się, bo wiedziałem, że tylko pogorszył sprawę. Aleksander był kiepskim szpiegiem i często popełniał błędy. Wyglądał jednak na zawodowca, no i to właśnie on zwerbował mnie do szkoły szpiegów. Dlatego uznaliśmy, że powinien osobiście przekazać moim rodzicom złe wieści. Zresztą nikt inny się do tego nie palił. Moja matka rzadko się złości. Teraz weszła w tryb opiekuńczy niczym niedźwiedzica, której młode wcielono do tajnej organizacji i wysłano na misję przeciwko myśliwym. Zacisnęła dłonie na poręczach fotela tak mocno, że zbielały jej knykcie. Mówi pan, że pana niekompetentna agencja pozwoliła mojemu synowi zmierzyć się z siłami zła przez przypadek? Tak i nie. Aleksander wyciągnął jedwabną chusteczkę i wytarł sobie czoło. To skomplikowane, ale zapewniam panią, że młody Benjamin bardzo rzadko działał bez nadzoru dorosłych. Rzadko, powtórzyła z wściekłością. I udowodnił, że jest wybitnie utalentowanym agentem, dokończył szybko Aleksander. Tylko jego przenikliwy intelekt i szybki refleks pozwoliły nam wielokrotnie krzyżować złowieszcze intrygi pająka. Ojciec spojrzał na mnie pytająco. Na przykład? Proszę o szczegóły. Cóż, odparłem, pamiętacie, jak kilka tygodni temu myśleliście, że spędzam ferie wiosenne w szkole, bo muszę skończyć projekt? Tak naprawdę poleciałem do Meksyku i powstrzymałem pająka przed stopieniem lodów Antarktydy i wywołaniem ogólnoświatowej powodzi. A potem udałem się do Anglii i Francji, gdzie pomogłem raz na zawsze go pokonać. Po tym wszystkim moi przyjaciele i ja musieliśmy przez jakiś czas ukrywać się we Francji. Czekaliśmy na sygnał od CIA, że możemy już bezpiecznie wrócić do domów. Do Waszyngtonu przybyliśmy ledwie przed kilkoma dniami. Sądziłem, że moje życie znowu się unormuje, no, w rozumieniu szkoły szpiegów, ale poprzedniego dnia, po południu, dostałem wiadomość od Aleksandra, który napisał, że już pora wyjawić prawdę moim rodzicom. Benjamin uratował też Camp David, wiejską rezydencję prezydenta przed atakiem rakietowym, dodał z dumą Aleksander, i zapobiegł detonacji bomby nuklearnej w Colorado.
Rzeczywiście, mruknąłem, wyleciało mi to z głowy. Wyleciało ci z głowy, że uratowałeś Colorado przed bombą atomową? Ojciec był w szoku. Miałem rok pełen wrażeń, wyjaśniłem. Czułem ogromną ulgę, że wreszcie mogę powiedzieć rodzicom prawdę. Okłamywanie ich było jednym z najgorszych aspektów życia szpiega, choć może trochę lepszym niż to, że ktoś ciągle próbował mnie zabić. Nareszcie mogłem też pochwalić się swoimi osiągnięciami. Duma w oczach ojca sprawiła mi wielką radość. Tymczasem matka mierzyła mnie tym samym powątpiewającym spojrzeniem, jak wtedy, kiedy miałem 6 lat i zarzekałem się, że banda włamywaczy wpadła do naszego domu i zjadła wszystkie czekoladowe ciasteczka. Jakoś nie mogła uwierzyć w naszą opowieść. Naprawdę to wszystko zrobiłeś? Spytała niepewnie. Bez urazy, Benjaminie, ale nie jesteś najsprawniejszą osobą na świecie. Kiedy grałeś w lidze bejsbolowej, nie byłeś w stanie nawet trafić w piłkę. Gdy sytuacja wymagała zastosowania siły, do akcji wkraczali inni, wyjaśniłem. Przede wszystkim córka Aleksandra, Erika, jest świetna w walce, rozbrajaniu bomb i tak dalej. Ja zwykle staram się przejrzeć plan złoczyńców. Jest w tym wyjątkowo dobry, dorzucił Aleksander. I właśnie dlatego złoczyńcy chcą was skasować. Powątpiewanie momentalnie znikło z twarzy mamy, zastąpił je lęk. Co? Aleksander zbladł, gdy zrozumiał, że znowu palnął głupstwo. Pytała pani, czemu zdradzam prawdę akurat teraz. Oto powód. Wrogowie Bena odkryli, kim jest, a potem poznali też państwa tożsamość. Bardzo możliwe, że któryś z nich spróbuje państwa dopaść. Na szczęście Aleksander nie powiedział, że podjęto już pierwszą taką próbę, kiedy byłem we Francji. Pająk wysłał swoich ludzi pod nasz dom i zagroził, że zrobi krzywdę rodzicom, jeśli nie przerwiemy misji. Na szczęście moi przyjaciele ze szkoły szpiegów przechwycili zabójców. Rodzice byli całkowicie nieświadomi niebezpieczeństwa. Teraz jednak wizja ewentualnego ataku napełniła ich przerażeniem. Czyli, ojciec próbował się pozbierać, możemy stanowić cel dla zamachowców? Tak, odparł Aleksander. A możemy powiedzieć o tym naszym przyjaciołom? Nie, zawołał Aleksander. To ścisła tajemnica. Nie zamierzałem powiedzieć wszystkim, mruknął ojciec, tylko kilku osobom, na przykład Petersonom. Matka uniosła brwi. Petersonom? Czemu akurat im? Bo mają się za lepszych od nas. Bob wciąż gada i gada o swoim klubie golfowym i wakacjach na Hawajach. Ale dam głowę, że nigdy nie próbowały ich sprzątnąć prawdziwe bandziory. Nikomu ani słowa, tato, poprosiłem. No dobra. Konieczność milczenia zdołowała go chyba bardziej niż to, że groziło mu śmiertelne niebezpieczeństwo. Działamy dla państwa dobra, powiedział Aleksander. Konieczne stało się objęcie państwa federalnym programem ochrony świadków. Matka, która dopiero co odgryzła wreszcie kawałek pączka, teraz zakrztusiła się z zaskoczenia. Mamy zrezygnować z obecnego życia? Wyjechać i udawać zupełnie innych ludzi? Tak, odparł poważnie Aleksander.
Przemyślała kwestię i wzruszyła ramionami. Dla mnie spoko. To, że moi rodzice będą musieli zostać objęci programem ochrony świadków, nie stanowiło dla mnie zaskoczenia. Sam zaproponowałem takie rozwiązanie po tym, jak ich życie znalazło się w niebezpieczeństwie. Ale reakcja matki całkiem zbiła mnie z tropu. I ojca również. Serio? Zapytał. Nie zrozum mnie źle, powiedziała matka, ale zmiana może dobrze nam zrobić, spojrzała na Aleksandra. Czy w grę wchodzi wyjazd na Florydę? Wchodzi. Z tego co wiem, są tam całe społeczności złożone jedynie z relokowanych świadków federalnych. Zawsze chciałam zamieszkać na Florydzie, rozmarzyła się matka. Ojciec popatrzył na nią z zaciekawieniem. Ale wiesz, że musielibyśmy zrezygnować z pracy. Pracy, której nie lubimy, odparła. Do tego musiałabyś zerwać kontakty z resztą rodziny. Tak, to najlepsza część całego układu. Zawsze wiedziałem, że matka nie dogaduje się z krewnymi i nie lubi swojej pracy, ale jej postawa i tak mnie zaskoczyła. Tak samo jak reakcja ojca, kiedy usłyszał, że szkolę się na szpiega. Być może oboje nie myśleli trzeźwo. Przeżyli przecież wielki szok. Gdyby role się odwróciły i rodzice pewnego dnia ogłosili, że pracują dla CIA, padłbym z wrażenia. Do pokoju nagle weszły dwie agentki. Obie widziałem już wcześniej. Były ubrane w garnitury, a w dłoniach trzymały kubki z kawą ze specjalnego Starbucksa tylko dla CIA. Jedna była chuda i ponura, a druga gruba i radosna. Razem przypominały liczbę 10. Dzień dobry, rzuciła wesoło ta pulchna. Jestem Heather Durkee, koordynatorka CIA do spraw programu ochrony świadków. Akurat omawiamy tę kwestię, odparł Aleksander. Pani Ripley jest zainteresowana przeprowadzką na Florydę. Jeśli istnieje taka możliwość, chciałabym pracować ze zwierzętami, dodała matka. Może w gabinecie weterynaryjnym? O, zawołała agentka Durkee. Brzmi super. Spojrzała na mojego ojca. A pan co chciałby robić? Nadal nie wierzę, że musimy się przenieść. To naprawdę konieczne? Niestety. Chuda agentka pokiwała głową. Głos miała równie surowy jak rysy twarzy. Wyglądała na permanentnie zirytowaną. Nazywam się Nora Taco. Prowadzę... Słucham? Przerwał jej ojciec. Nora Taco? Popatrzyła na niego spode łba. Owszem, nietypowe nazwisko, stwierdził ojciec. Co pan powie? Agentka Taco brzmiała, jakby codziennie musiała odbywać podobną rozmowę i jakby miała tego serdecznie dość. Ojciec szedł w zaparte. Przecież nazywa się pani jak potrawa. Moja rodzina nie nazywa się jak potrawa, wyjaśniła krótko agentka. To potrawę nazwano naszym nazwiskiem, bo wymyślili ją moi przodkowie. Pani rodzina wynalazła taco? Spytała z niedowierzaniem matka. Sądziłam, że tacos istniały od zawsze, przerwała jej agentka. Nie, tak samo jak sandwicze nie istniały, dopóki nie wynalazł ich hrabia Sandwich. Za powstanie taco odpowiada Don Diego Taco. Wow! Ojciec był pod wrażeniem. Człowiek się cały czas czegoś uczy, bez przerwy.
Jak mówiłam, kontynuowała agentka Tako, prowadzę wewnętrzne śledztwo w sprawie działających tu podwójnych agentów. Chwyciła pączek z jaskrawo-różową polewą i podsunęła pudełko agentce Durkee. Nie, dziękuję, rzuciła tamta. Nie jem glutenu, ani białego cukru, ani niczego w kolorze, który nie występuje w naturze. Będzie więcej dla mnie, agentka Tako sięgnęła po drugi różowy pączek. Niestety mamy w CIA pełno kretów, wyjaśnił moim rodzicom Aleksander. Pająk, czyli przestępcza organizacja, do której upadku znacząco przyczynił się Benjamin, przeciągnął na swoją stronę wielu agentów. To oni ujawnili tożsamość Bena i państwa. Na szczęście Benjamin nie tylko pokrzyżował szyki pająkowi, lecz także zdobył listę zdrajców. Korzystam z niej, aby wyplenić z agencji skorumpowanych ludzi, zakończyła agentka Tako. Nad górną wargą miała teraz cienki różowy wąsik z lukru. Ale jak to się stało, że tylu ludzi zdradziło CIA? Spytała z wyrzutem matka. Popełniono wiele błędów, przyznała Tako. Uściślijmy, że popełnili je inni ludzie, nie ja. I dlatego to mnie zlecono uporządkowanie całego bałaganu i zadbanie, by nic takiego się nie powtórzyło. Tworzę w ramach CIA nową dywizję, której jedynym zadaniem będzie prześwietlenie reszty pracowników. Nazywa się Tropiciele Agnostycznych Tajnych Agentów. Tata? Zapytałem. Słucham? Odparł mój ojciec. Przepraszam, nie mówiłem do ciebie. To nazwa tej nowej dywizji, w skrócie Tata. Agentka Tako westchnęła. Być może jeszcze ją zmienię. Mam, zawołała radośnie agentka Durkee. Może się nazywać Kreci Patrol. Nie ma mowy, burknęła agentka Tako. Podsumowując, organizuję elitarny zespół, który będzie identyfikował i unieszkodliwiał skorumpowanych agentów. Jeśli chodzi o państwa, mleko się już rozlało, wyjaśniła rodzicom agentka Durkee. Możemy państwa tylko relokować. Przepraszamy za niedogodności. Niedogodności, powtórzył ojciec. To mało powiedziane. Chcecie, żebyśmy porzucili całe nasze życie. Wiem, przyznała Durkee. Obiecuję jednak, że od tej pory zrobimy wszystko, aby państwa chronić. Dlatego zdecydowaliśmy się rozmawiać tutaj, w siedzibie CIA, a nie w waszym domu. To najbezpieczniejszy budynek w Ameryce. Absolutnie nic nam tu nie... Nagle rozległ się głośny świst, jakby coś nadleciało z wielką prędkością. A potem niedaleko nas doszło do eksplozji. Zatrząsł się cały pokój. Lampa spadła z sufitu i uderzyła w pączki z taką siłą, że jeden z nich wypełniony dżemem eksplodował. Kryć się! Zawołał Aleksander Hale. Atakują nas! Siedziba CIA okazała się jednak nieco mniej bezpieczna niż sądziliśmy.
Empik Go. Najlepsze audiobooki i e-booki w jednym miejscu. Subskrybuj nasz kanał i zawsze bądź na bieżąco.